Spójrz na Discorda.
No dobra.
Tak szczerze, co byś zrobił w tej sytuacji?
Co bym zrobił w tej sytuacji?
No.
Ej,
Co?
Co byś zrobił w takiej sytuacji? <laughs> Co?
Ej, Tak szczerze. Co byś zrobił w tej sytuacji? Aż cię złamało.
Ej, Tak szczerze, to co byś zrobił w tej sytuacji?
Co? No. Ja? Szczerze to bym zrobił.
<laughs>
Ej, tak szczerze, co byś zrobił w tej sytuacji?
No. Wiesz co?
No.
No ja bym zrobił w tej sytuacji chyba coś takiego.
Wiesz co ja ci na tą sytuację odpowiem?
Co?
Ja chyba wiem na... <laughs> Chyba wiem, co na to zaradzić.
<laughs> Ej, Tak szczerze, to co byś zrobił w tej sytuacji?
Co? W 100% szczerze. Okej.
No.
Szczerze to bym zrobił.
<laughs> Wow. Ej, Tak szczerze, to co byś zrobił w tej sytuacji?
Co? Tak szczerze? <laughs> Zrobiłbym to.
<laughs> Okej.